Siema.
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 Gdzie jesteście?
A ja właśnie... No właśnie, ja weszłam do Oli, ale jestem sama.
A, dobra, poczekaj, poczekaj. Czy jesteś gotowa, żeby mnie zobaczyć? O, jesteś gotowa?
Chyba. No dawaj.
Pa, pa, pa na to. Czekaj, gdzie ty jesteś? Kto to jest? O, pa! Czy zauważyłaś jakąś zmianę na mojej postaci?
I jak ty zamierzasz w to grać? Jak, jak sobie to wymyśliłaś?
No patrz! Poczekaj, idę tu.
Bo tu ja mam za dużo petów, dobra.
Yy, którego mogę tego?
Halo, co tu się dzieje?
O kurczę, ma słonika.
Pa, Sandra. Pa, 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 Sandra.
Siema.
I to jeszcze tą ręką. <laughs>
O kurde, Ola.
Chwila, bo mi się ładuje, na razie jesteście na szaro. Co ty robisz, Ola? Halo, halo, to jest niebezpieczne! Nie rób tak, nie można tak robić.
A, a, a takiego ręka boli, nie?
Nie możesz tak, nie możesz tak.
Ręką w gipsie podnoszę sto kilo.
Nie możesz tak. O Jezus.
O,
Teraz w prawdziwym życiu, Ola.
no, w prawdziwym życiu to bym płaknęła.
Najgorzej. Sandra?
Ała! O Jezus.
Co tam?
Uuu.
Eee, kliknij sobie, poczekaj, e, B D, B D, bum, B D, bum, B D, bum, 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 bum. Klik, e, wejdź w re, re, Rebirth.
Bili, bili, bu, bu, bu.
I ile na dole masz, na ile winów?
Rebirth.
dwadzieścia siedem na dwadzieścia pięć.
Nie, żeby klik obok Rebirth, taki pucharek jest.
I on musi być załadowany, ten pasek, rozumiesz?
Ile masz tam?
Chyba Sandra nie żyje.
Sandra.
Czekaj, no po lewo jest rebirth.
Klikasz Rebirth, tak.
E.
I na dole pojawia...
No.
I na dole masz taki pasek z pucharkiem. Ile na ile masz?
No dwadzieścia siedem na dwadzieścia pięć.
Łatwo. No to jeszcze jej...
No to kliknij Rebirth.
Okej, dobra, myślałam, że jej brakuje. Przepraszam. O, jaka silna jestem.
Masz?
Mózg mi się na chwilę zatrzymał, no zrobiłem.
Masz? I teraz kliknij na lewo tra tradę.
<laughs>
Możesz kliknąć tradę?
O Jezu, tradę po polsku mów handel.
No, może być.
A, bo ona po polsku ma grę, <laughs> dobra.
Mam zablokowane i muszę mieć trzy odrodzenia.
Dobra, no to teraz idź, wygraj z, z, z tym, wygrywaj z tym kolesiem, yy, bo teraz zrób trzy rebirthy szybko. Szybko ci to pójdzie.
Dobra, słuchajcie.
Jak mam zrobić rebirthy?
Słucham.
Idzie, idzie. Jest dobrze, no, no biję go.
Co? Co idzie?
Patrz, złamaną ręką go biję.
Że, że z nim mam zrobić...
Łatwo.
A to jest jakieś w ogóle limitowane jajko teraz.
Krystian, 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 gdzie ty jesteś?
Tak, by the way. Słucham?
Gdzie jesteś Krystian?
Tam jest, przy jajku!
Co masz?
Bo zrobiłam z nim.
Uuu.
No.
I co? I co dalej mam robić? Trzy mam tak zrobić? Czy co?
No, jak klikniesz rebirth, to teraz ile musisz mieć wygranych? Na dole?
O Jezu, jak... Yy, tak.
pięćdziesiąt? No to musisz pięćdziesiąt wygranych, a z teacherem nie wygrasz?
On ma... ma...
Które to jest?
<laughs> Bo ona
A nie, bo ty masz,
A, a,
ma po polsku.
ty masz tylko pie, ty masz tylko pięćset siły, to nie, to nie dasz rady raczej.
a, a z teacherem. Znaczy ostatnio dałam.
No to jak, no to jak dasz, no to dawaj, pokonuj teachera, wtedy dostajesz więcej.
Purple Dragon.
Robisz klik. Robisz klik, klik, klik.
A nie, może nie dam rady. Znaczy, coś tam daję radę,
<laughs>
O!
ale... No bo przez was straciłam całą siłę. Straciłam pety też przez was?
We, a wejdź, Sandra, wejdź w store. Jesteś?
No.
I kliknij potions. Masz jakiś? Na, na żółto powinnaś mieć. Use i ileś w nawiasie.
Wow! Drugi legendarny!
Potion. Nie mam żadnego potionsa.
Brawo.
O, trzeci legendarny!
Żadnych nie masz?
Nie.
Naprawdę nie masz żadnych? Ty, ty grałaś w to?
No, no grałam, no ale to jest za bobuksy przecież te potionsy.
No właśnie.
No tak, ale za darmo też dostajesz. Przecież po prawej masz claim gift.
Ej, za dużo tych legendarnych leci.
Yy, nie mam nic, żadnego... A tu? Poczekaj.
Nie, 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 nie.
No, no, no.
Coś jest nie tak, coś jest nie tak.
Nie, czekaj, pieniądze, nie pieniądze, nie, przepustki nie, ograniczenia też nie.
O kurde! <laughs>
Mikstury.
Co zrobiłaś?
Krystian, bo bardzo często się dostaje te Purple Dragony, one mają razy pięćdziesiąt siedem.
Puste zwierzaki?
Purple Dragony?
No. Dobra, a jak się robi lepszego? Bo ja mam ich chyba z sześć. Tam się gdzieś szło, nie?
Klikasz chyba na nie, chyba klikasz na nie.
Uuu.
A ile, ile one mają?
E, pięćdziesiąt sześć.
Ty,
Nie mam
E,
tysięcy?
nic.
pięćdziesiąt siedem.
O, moje pety.
Tysięcy?
No, razy pięćdziesiąt siedem po prostu.
Sandra, a ty jakie masz pety?
Jest.
Razy ile? Ty masz tamte? Z tamtego jajka?
O Jezu, jakie pety. Poczekaj, o czym ty do mnie mówisz? Poczekaj, poczekaj, zwierzęta.
O tym.
No, no, os-, nie, ja mam z tego, z tego, z tego, z tego.
Nie rozumiem.
Razy, razy ile mają, jakie klikniesz?
A, trzy. One dużo mają, Krystian, one mają dużo, dużo.
Yy, razy trzydzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, sto pięć.
O kurde, to ona i tak ma w miarę dobre. To dlaczego masz tylko pięćdziesiąt bicepsów? Musisz ćwiczyć. Chodź, tu się ćwiczy najłatwiej.
I to tylko za jeden
No bo,
To bij.
pucharek.
no bo mi każesz jakiś handel robić, coś.
To bijesz. No bo chcia...
Dobra.
Naprawdę ty wbijasz takie ilości i ty nie... O Jezus. Bij to, bij to. Te, nie, teraz, teraz, teraz bijesz, teraz bijesz yy, tego.
<laughs> Bij to!
Tu, chodź tu.
O, jest.
Tu chodź.
Ale, <laughs> ale...
Tu bijesz.
Dobra, dobra.
Tłucz go. Dobra, wbijaj.
No tłoczę, tłoczę.
Wbijaj. Teraz tego bijesz, tu. Kolejny, chodź, chodź, ja cię wyćwiczę. Tu ćwicz, teraz tego bijesz. Ja cię zaraz wyćwiczę na,
A Ola może ze złamaną ręką?
No słuchaj, ja, ja teraz ze złamaną ręką otwieram jajka.
na kozaka. Dawaj. Teraz tego, tu, tu, tu. Tego tu teraz.
Ale on ma kolce.
Tego. Teraz tego bijesz. Dobra, tłuczesz, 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 tłuczesz jeszcze. Ja patrzę.
No, smoka dajcie!
Tłuczesz, tłuczesz, tłuczesz.
<laughs> Smoka dajcie.
Dawaj go.
Same flamingi!
Bijesz, bijesz, bijesz jeszcze.
No!
Mam już dwieście dwadzieścia.
Bijesz jeszcze słonika, dawaj. Dawaj słonika, ciśnij, ciśnij tu.
O, jest. Dobra, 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 dobra.
Dawaj.
Kurde, jeszcze jeden.
Dobrze, ciśniesz słonika.
No dobra, mam trzysta.
Ale więcej potrzebujesz!
Dobra, masz już?
No mam trzysta dwadzieścia.
Wszystko? Więcej, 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 potrzebujesz pięćset.
Co? A to, a nie, to jest V I P.
Dawaj, a nie.
Dawaj, a nie.
Dobra, za chwilę jej palce odpadną, czekaj.
Dawaj, dawaj.
Dobra, dobra. Dobra, Krystian.
pięćset.
Robię hugę.
pięćset.
Ale...
O,
Dostałem Purple Dragon jako pierwszy.
Huga buga, huga buga.
o kurde, razy sto czternaście.
Dobra, i teraz, teraz chodź tu. Z, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze wbijasz pięćset, wbijasz pięćset, jeszcze wbijasz pięćset.
Ja...
Dawaj, wbijaj tam, wbijaj tam.
No mówię, no.
No ćwiczę was, ta otwiera pety, ty ćwiczysz. Ciup, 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 ciup.
<laughs> Już,
O!
Wbijaj, jeszcze, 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 bij.
mam pięćset.
Bij,
No mam
Krystian!
bij, bij, jeszcze bij.
pięćset już, o.
Krystian, zobacz mojego smoka.
<laughs>
Idę zobaczyć twoje... Ale masz giga smoczycę. Ile ma?
E, poczekaj, poczekaj.
O ja. To ze Shreka smoczyca.
Razy sto czternaście.
O kurde, gratuluję.
To się nie opłaca.
Dobra, idziesz, chodź ze mną, słonika, szybko. Ciu, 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 ciu.
A ile ma twój słonik, Krystian?
Chodź. Tu bijesz, tu. Tu bijesz go, klepiesz go. Pu, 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 pu.
Bij go. Bij go!
Rozwalasz go.
Bij go.
Dobrze, rozwalaj go w takim razie.
Bij go. Rozwaliłam go.
Pięknie. No to teraz y, robisz rebirtha. Nie, czekaj, nie robisz rebirtha. Stój, stój, nie zrobisz. Je, pokonu pokonujesz go jeszcze.
No nie robię, no.
Jeszcze z dwa, trzy razy go pokonujesz.
<laughs> Jaki wielki jest ten smok, nie mogę. <laughs>
No bo to jest Shrekowy smok.
On jest fioletowy. Nie, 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 tu mi bij, postać do tyłu.
Szrekosmok.
Dobra, strzałkami trzeba podejść.
Mam ciebie bić?
Co?
Ja bym chciała się z wami zmierzyć, ze złamaną łapką Oli.
<laughs> Myślę, że mogłabyś dostać niezły wpier papier. <laughs>
Ciry.
Tym gipsem po twarzy, Krystian, zrobiłam trzy razy.
No właśnie, jakbyś z mojego gipsu dostała, to byś się przewróciła. <laughs>
Tak.
Ja, to ja bym miała gips na nosie, kurde.
Dawaj, dawaj.
Krystian.
No idź tam, idź tam, co ty tu robisz? Idź tam.
Ale, no bo, no bo kazałeś mi trzy razy zrobić.
Wygrywaj jeszcze, masz tysiąc winów masz mieć.
Nie krzycz na mnie.
Krystian, nie krzycz!
Dawaj, dawaj, ćwiczysz, musisz pokazać, że masz moc, że jesteś dobra.
Ola, ja się go boję.
<laughs> Nie bój się, będzie dobrze.
Dawaj, dawaj, a nie.
On krzyczy na mnie.
Będzie dobrze.
Jezu, słuchajcie, ja muszę na przemian myszką chodzić i tym, i, i, i strzałkami.
Dawaj, jeszcze trochę do tych tysiąca winów. Pozdrawiam.
O.
Też pozdrawiam.
<laughs> Ej, Krystian to w sumie taki trochę nauczyciel W F-u, nie?
O, jak dużo.
Wszystkim każe robić, a sam nic nie robi.
Krystian jest coachem.
<laughs>
Coachem?
<laughs> Coachem jesteś.
No, coachem. Mam tysiąc, Krystian.
Ko- Dobra, super. W takim razie teraz robisz rebirthy.
Rebirthy.
O!
Zrobiłam. Jeszcze raz?
Masz? Już?
No, no, no zrobiłam raz, no.
Zrobiłaś? Jeszcze raz robisz.
Jeszcze raz?
O, jaka silna jestem.
Dobra. I teraz masz tradę odpa- odpalone?
Tradę czy mam odpalone? Yy, no chyba mam tradę odpalone.
Dobra, ile ty masz?
Niepełnosprawni. Mam podpisane niepełnosprawni, to Ola.
Ej, ej, ej!
<laughs> No i co?
To było <laughs> niemiłe. O nie.
A czemu? A musisz, musisz włączyć, na dole wyłączyłaś trady, musisz włączyć. No, ty
No.
Pam, pam, pam.
cymbale. You can only trade with players who have unlocked the same zones as you.
No i co?
Dobra, teraz idziesz ćwiczyć znowu na tych workach. Dawaj, idziesz tam.
<laughs> Krystian.
<laughs>
Nie podoba mi się granie z tobą.
Dawaj, wal na ten worek, wal go, wal go.
Chodź, Sandra, pobijemy się.
A gdzie jest Ola?
Idę. O, tu, tu jestem, hej.
Śmiechola? A cześć, Śmiechola.
Chodź, chodź.
Ogólnie
Siema.
Wybierz stolik.
ciekawostka, ja mam, ja mam tego, ja mam potki na te,
Środkowe.
Na laka, nie?
na to, że te pety mi będą wypadać. Dzięki, że mnie słuchacie!
O Jezu!
Mówię, że mam tutaj potka na to, że, bo pety można zamieniać w złote, a potem w tak zwane voidowe, nie?
No.
Aha.
No, to mi jest, ja mam szansę, że wypadnie, wypadną mi złote albo voidowe. No Sandra, co ty robisz? Masz dwadzieścia
O.
No patrz, patrz jak ją klepie!
tysięcy tylko.
Ona nawet nic nie klika!
Jezus.
Sandra, ja nic nie klikam i ty też nic nie klikasz.
O Jezu, a czemu? Jak to jest?
No klikaj po prostu.
Co się teraz stało? No ale klikam, ale nic się nie dzieje.
<laughs> Taka słaba jest.
Jezu.
Ola mnie gipsem pokonuje.
Jezu. Dawaj, idź ćwiczyć, ćwiczyć potrzebujesz. Go, go, go.
Ćwiczę na Oli. Dobra, idę ćwiczyć. Ej, Ola mnie dwa razy połamaną ręką pobiła. Kurde, jakie to jest przykre.
No i dobrze ci tak.
Jakie to jest przykre.
Dobra, ja tu pokraftowałem coś.
A czemu, poczekaj, Krystian, a czemu ty masz takiego złotego?
Którego złotego? No bo są złote pety. Mówię ci, masz zwykłe, potem ze zwykłych możesz zrobić y, big, czyli duże, tak?
No, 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 no. No ja mam hugę teraz.
Craft a huge. A, po, a jeszcze na tej chyba drugiej strefie czy coś takiego jest, że możesz zrobić złote, y, a, z, a jak połączysz złote ze sobą, to robisz tak zwany void.
Ile mam tego zrobić?
Kurde bele.
I je, jeszcze są z tego, jeszcze są, ja na przykład te, tego, tego dużego, co widzisz, nie?
Wszystko.
Tutaj.
No.
E, inaczej, ten Purple Dragon, co jest za mną, on jest voidowy, dlatego jest, dlatego jest jaki jest.
O.
Potem masz tego Evil Overseer, który nie dość, że jest złoty, to jeszcze jest mityczny, czyli bardzo rzadki powiedzmy.
Dobra.
I ten duży jest mityczny.
O.
No i co ty robisz? No jeszcze musisz ćwiczyć, przecież tutaj...
No mam pięćset.
Ale champion ma ile? Cze cze dobra, czekaj, zaraz ci sprawdzę.
To ja miliony wbijać?
Champion, champion ma pięćset tysięcy, musisz czempiona poko pokonywać.
O kurde bele.
No to ja też mam pięćset tysięcy.
Ej, flamingi są super.
No to dawaj, no to pokonuj go. Ale jak wbijesz tysiąc, będzie ci łatwiej.
Ej, a wiecie... Ej, a wiecie jak mi, wiecie jak mi tłumaczy ten?
Milion.
Y, jak macie na górze ten pucharek, łapkę, te, te do ściskania i to ostatnie?
No jak,
No.
Wiecie, wiecie, siła golenia.
jak?
Jak siła golenia.
No siła golenia mi tłumaczy.
No bo goleń.
Czemu?
No po prostu.
<laughs>
Aha, okej.
O, dostałam Evil coś tam, ale fajnie.
Ja dostałem tego, tego Evil Overseer.
Ostatnio Roblox.
O, no właśnie tego też dostałam.
Ej, słuchajcie, ostatnio Roblox mi Bee Simulator przetłumaczył jako wołowina.
<laughs>
Co?
Bee Simulator wołowina.
Ale dlaczego tak?
<laughs> Nie wiem.
Ale głupie.
Dobre, dobre, podoba mi się.
Jeju. Jaki bez sens.
Ale za chwilę będę miała milion. Za chwilę będę miała milion.
Ej, Ola, byłaś na drugiej strefie, czy tam też nie ma takiego jajka?
Nie, znaczy byłam, ale nie patrzyłam, <laughs> szczerze mówiąc.
Dobra, mam milion, słuchajcie, ja sobie grę trochę ściszę, bo mi normalnie w uszach aż dudni. Dobra, idę tutaj.
Jasne. O, mam drugiego Overseera w ogóle, Krystian, zapomniałam ci powiedzieć.
Słuchajcie, słuchajcie, on mnie zmiażdży, on ma dłoń większą niż ja jestem.
Nie, dasz radę, wierzę w ciebie!
A, daję radę, daję radę, Ola, daję radę!
Dasz radę!
Ola daje radę! Jest! Jest! Pokonałam grubasa.
Bardzo dobrze.
Nie opłaca się, na, nie opłaca się tam.
Jestem.
Pokonałaś, ale potrzebujesz piętnaście tysięcy winów.
Tak.
No dawajcie te...
O bo.
O, smok, dobra. Ile mam?
No dawaj, słonika, dawaj, piętnaście tysięcy winów, ciśnij. Ja ci w międzyczasie pety szykuję, żebyś miała super.
No to kur...
O, smok.
Jasne, ty mi pety szykujesz. No to przecież
Smog.
O, smok.
ja nie zrobię w życiu piętnastu tysięcy winów.
Dawaj, dawaj, nie
O.
A, a, a mogę autoklikera?
narzekaj. Ile dostajesz za wygrane?
Nie wiem!
Autokliker jest płatny, chyba że używasz takiego niepłatnego.
Mało dostaję za wygraną.
No sześćset, musisz z nim wygrać jeszcze
osiemdziesiąt razy. A!
A jakbyś miała potkę, to byś, to byś, no.
dwanaście, dwadzieścia razy. Możesz też poćwiczyć i będziesz jeszcze łatwiej mogła klikać. No.
Dobra, mam złotego smoka, Krystian, gdzieś.
Eee! Dobra, to, to, to idę jeszcze ponaparzać, to idę jeszcze
Nice, Ola.
Ale go zgubiła.
ponaparzać. Gdzie to jest? Tam.
Zgubiłam go.
Ja na razie nie trafiłem nic lepszego, a mam już, a mam już mocne pety, muszę przyznać.
Ola, zgubiłaś smoka?
Mocne, mocne.
Za chwilę mi palec odpadnie.
Tak? Czemu?
Tak. Od klikania w ten worek i w tego czampiona.
O, tu jest.
Dobra.
O, słuchajcie, Krystian, złoty smok daje razy osiemdziesiąt pięć.
Zrobię półtora miliona. Co tam? O kurde.
Eee, e, mityczny złoty Evil Overseer daje, daje razy sto pięćdziesiąt siedem i pół.
A, no ja mam dwa, więc raczej chyba nie będę ryzykowała.
Ja mam, ja mam trzy pety sto pięćdziesiąt siedem i pół.
A ile masz tych overseerów jeszcze zwykłych?
Mm, czekaj.
Pał, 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 pał.
Mm,
Smok.
Dobra, słuchajcie, mam półtora miliona, idę.
mam jednego
A, no to, no to średnio.
Overseera.
Overseala?
Tak!
Overseera.
Dokładnie.
Seal. Ja lubię Seala.
Ale ja tu jeszcze potwieram, Ola, jeszcze coś trafię, żeby ci dać, bo to jest chyba najlepsza możliwość obecnie.
Ja też. Poczekaj, a mogę razy osiem? Dużo to... Ko- o, nie.
Nie, dużo kosztuje, dużo kosztuje.
Nie chcę, <laughs> nie chcę.
Ja otwieram, bo ja mam te wszystkie potki na szczęście odpalone. O, mityczny, właśnie mi poleciał Evil Overseer.
Ja też mam na... Ja też mam na ten, na, na szczęście odpaloną, ale nie mam szcz...
Ale ja mam i na szczęście, i na Voida, i coś tam.
Ile ja miałam mieć tych wygranych?
A, no ja... Ja nie.
Yy, piętnaście tysięcy musisz mieć, żeby przejść do drugiej strefy.
O, Void Boost! Teraz to dostałam. A co to robi?
No właśnie masz szansę, że trafisz Voidowe od razu. Czyli nie dość, że ulepszone na złoto, to od razu ulepszone na Voidowe.
A.
Bo zazwyczaj mechanika jest taka, że robi, zbierasz trzy zwykłe pety, żeby zrobić złote i potem trzy złote, żeby zrobić jednego Voidowego. Czyli dziewięć zwykłych petów musisz mieć, żeby zrobić jednego Voidowego.
A w ogóle mogę kliknąć na flaminga, żeby mi od razu usuwało.
Idę jeszcze zrobić.
Spoko to jest.
Flaming!
Tak, jeśli cię to nie interesuje, to,
O! Overseera dostałam. No i flaminga.
to możesz, to możesz, możesz zamykać i tego.
<laughs>
O, ja znowu...
Overseer!
No ja też dostałem znowu Overseera. I mam, yy, mam Evil Overseera, jak chcesz, Ola.
Dobra. Poczekaj, ja mam, ja mam raz, dwa, trzy. O, o,
Na górze kliknij Equip Best. Na górze kliknij Craft All. Jak klikniesz Craft All, to wszystkie się skraftują.
Ogromna aktualizacja za siedem i pół, a nie na siedemdziesiąt pięć godzin.
Ale ja mam jednego y, voidowego, on ma razy dwieście dziesięć.
Ale jakiego?
Overseera.
Ale jaki to jest?
Mityczny void.
A, no to Voida, no to no ja Void jeszcze nie trafiłem. Ja trafiłem Golden.
Podoba mi się, jak wy między sobą o czymś tam gadacie, a ja łażę pomiędzy workiem, a pomiędzy czempionem, nie?
O jajkach.
<laughs> Nie no, chodzi, tak jak tłumaczyłem, Sandra, na początku dostajesz normalne pety, tak?
<laughs>
Potem łączysz je ze sobą, żeby zrobić złotego peta. Jak zrobisz złotego peta, to potem łączysz te pety złote, żeby dostać tego voidowego całego.
Ale poczekaj, poczekaj, Krystian, ja żeby zrobić złotego, to ja muszę iść na tamtą strefę. Ja nie mogę tutaj w ekwipunku, no właśnie.
Eee, chyba tak. Tutaj możesz chyba tylko dużego zrobić.
Tak, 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 tu mogę tylko dużego zrobić.
Mogę, mogę zobaczyć, czy na drugiej strefie jest do zrobienia złotych, bo powinno być, ale ja nie pamiętam, czy tam jest.
Jest, jest tam, na, na samym końcu jest, w rogu, wiesz?
A jest maszynka do robienia złotych. No, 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 no.
Dobra, ile ja mam petów? Ojejku, ojejku!
Krystian?
Dwa voidowe mam.
E, pie- potrzebujesz pięć petów takich samych, żeby zrobić tego. Co tam, Sandra?
Wiem, wiem, wiem.
Jako że mieszkamy obok siebie, nie chcesz wpaść i mi poklikać?
<laughs>
Eee, nie.
Bo mi palce odpadają.
Niespecjalnie.
Nie, ale miło, że pytasz.
Dobra.
Miło, że pomagasz.
Krystian?
Co tam?
Krystian, bo ja mam na przykład y, voidowe trzy dragony i myślisz, że ja powinnam voidowe na złote zrobić? Czy jak to działa?
E, m, e, Voidowych nie zrobisz. Voidowe są już lepsze od złotych.
A. A. Okej.
No, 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 no. Mówię, zwykłe, potem złote, potem void. Wy mnie nie słuchacie w ogóle.
Przepraszam. Craft.
Ja nawet nie wiem, o czym wy mówicie, więc oczywiście, że nie słucham.
Więc przez to, że masz potkę, dostajesz voidowego, ale voidowy już jest obecnie najlepszy, tak? Więc nie jesteś w stanie.
Kurczę, nie stać mnie na Overseera.
Więc no. Sandra, dawaj, bo już prawie, już prawie. Widzę
Ty wiesz.
Dobra, dobra.
jeszcze trzy wygrane.
Bo on cię podgląda, pewnie dlatego.
No właśnie, kurde, to jest niekomfortowe. Spadaj, Krystian.
Dobra. Sandra tam ciężko trenuje.
Ej, jak to spada? Ja ci tu, ja ci tu pety zbieram, ty mendo.
Tak. Z tego co widzę, to mi podglądujesz, co ja mam, a czego nie mam.
Nie, ja patrzę, przecież na tablicy widzę tego. Ile masz siły.
To nie patrz na tablicę.
Dobra, Słonika zrobiła.
Boże, trochę z opóźnieniem się otwierają.
Ola, idziemy. Idziemy na drugą strefę. Chodź, Słonika, dawaj.
Już idę, idę, sekunda.
Tu idziemy.
Kurde.
Ola, Ola wsiąkła.
Chodź, wbijaj. Pup.
No poczekaj.
Teraz Słonika powiem.
A.
Nie, Słonika się dostała.
Uuu.
Uuu!
Brawo, Sandra, brawo!
Dziękuję. Ola, teraz poklaszcz.
Eee, poczekaj.
<laughs>
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No, dawaj, dawaj.
O, teraz też mam tego Evil Overseer.
Proszę. <laughs>
Voidowy.
O, no widzisz.
Dobra, to teraz y, trzeba zrobić tak, tak.
A masz zwykłego?
Masz
Dobra,
Dom, dom, dom,
zwykłego?
poczekaj, poczekaj, bo muszę najpierw słonicę dać.
dom. Dum, dum, dum.
Yy, te, co miałem. Tego mogę jej dać.
To ja idę jeszcze jedno jajko otworzę, może dostanę tego Overseera, bo potrzebuję.
Yy, zrobię...
Ech.
Chwila, które, skąd mam wiedzieć, które są moje pety?
Leć.
O Jezu, wywaliło mnie.
Wiem, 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 wiem.
<laughs> O nie, Sandra. No kurde, same flamingi.
Nie. Ja lubię flamingi.
Ale one są
Dobra, yy,
Jajko księżyca.
najsłabsze.
zablokowałem. Teraz słonika chyba możemy zrobić. Tradę.
Dobra. Ups, gilathiss has cancelled the trade.
Czy ma... Dobra, to teraz muszę ci dać te pety.
Jezu, ile ja tych smoków dostaję? Ja chyba je porozdaję komuś.
Yy, to, to i to.
Smoki!
Accept.
Accept.
No Boże! Dajcie mi Overseera jednego.
P, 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 p.
No jednego potrzebuję.
No.
A, accept.
Ja nie mogę.
No zrobiłam accept.
Coś nie załapało. Jeszcze teraz musimy zobaczyć, dobra.
No nie! Słuchajcie, ja dostaję same smoki.
O!
Wow!
Jest!
Słoń... Słonika ma teraz pety po sto pięćdziesiąt coś. I teraz tu słonika chodź. I tu tego, te, te, tego bijesz worka.
No ale to nie mogę sobie...
Tu. I zobacz, jak teraz będziesz szybko wbijała.
Smoki, smoki, smoki.
Ale to muszę najpierw założyć te pety.
Załóż te pety. Na górze, wejdź w pety i kliknij na górze y, załóż najlepsze, czy equip best.
Nie no. Nie no, to ja wiem, to... Posaż.
<laughs> Krystian da jednego Overseera.
Czekaj. Nie, nierówno.
Nie, na górze masz wyposaż najlepsze, nie ściągaj ich po kolei.
Eee, czekaj! Dobra.
O. No i...
Nie stresuj mnie, Krystian, ty mnie stresujesz.
I tłucz, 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 no dawaj, tłucz, tu, tu, tu.
Tam jest, tam jest jeden przycisk, Sandra!
Raz, dwa, trzy, bum, bum, bum.
<laughs>
I, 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 ja przy Krystianie się czuję taka tempa.
Dawaj. Teraz tu, teraz tu, teraz tu, dawaj, dawaj, tu kolejny, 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 nie marnuj czasu. Już, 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 raz, dwa, trzy, bum, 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 bum.
No daję, daję, no.
O Jezu, same smoki!
Dawaj, ciśnij, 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 ciśnij.
<laughs> Ola tam ze smokami.
I teraz ten, pu, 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 tutaj kolejny.
<laughs> Ja chcę tylko tego Overseera dostać.
Pam, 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 pam.
<laughs> Jednego.
I dawaj słonika.
No
A który to jest?
nie!
To ten fioletowy?
Poddaję się, poddaję się, poddaję się.
A co, Ola, potrzebujesz zwykłego overseera?
Tak, chciałam jednego i nie mogę. I dostałam pięćdziesiąt tysięcy smoków.
<laughs> Zacznij sprzedawać.
<laughs> Idę zrobić wszystkie na, idę wszystkie na złote przerobić.
Dobra, idę ci zrobić, e, dropnąć overseera. Póki jeszcze mam boosty.
Dobra.
Pusta kapusta, pusta kapusta.
A to wy walczycie o tego złotego?
No ja tylko złotego chciałam.
Nie, Ola, Ola chce zrobić chyba.
Ała! Dobra, dobra.
Krystian, ile mam naparzać? Bo mam jedenaście i pół miliona.
W sumie to, w sumie to dwa bym chciała, Krystian.
Dużo musisz.
O, prezenty mam!
A co ty chcesz z, niego, z nich złote zrobić?
Tak, chcę złotego zrobić.
Ja mam prezenty!
A nie masz lepszego niż złoty? Masz ten tego wojdowego chyba.
Jajko, małpę mam!
Mam.
No.
No i co?
A! Nie widzę nic.
Nic.
No zejdź mi! Małpa, uciekaj!
<laughs> Małpa, uciekaj.
No zejdź!
Ale tyle otwieraliśmy razem i żadne z nas nie trafiło tego ani tego evil...
No zejdź!
Yy, jak to się nazywa? Ani tego evil owl, ani tego evil mushroom.
Uuu, ja bym chciała mushrooma.
A no. Masz ruma byś chciała?
No.
Cały czas flamingo.
A ja mam, ja mam trzy wojdowe smoki ogólnie, Krystian.
To nice.
Zrobić, bo ja nie mogę mu już złotych zrobić, ale mogę, mogę dużego z, mogę dużego zrobić z, z nich.
Nie, nie. Wojdowe są wyżej niż złote. Możesz y, zrobić dużego z trzech, albo pozbierać pięć i zrobić złotego. I potem złote można łączyć.
Krystian.
Co tam?
Bo mam dwadzieścia myliny.
Może za dużo tego.
To dalej. O, musisz zrobić trzydzieści.
Sandra, idę z tobą poćwiczę, zobacz. Będziemy razem tu. Wow, dziaba, dziaba.
Ty na vipie?
Zobacz, ile teraz tłuczesz.
Tak.
Zobacz, ile wiesz teraz.
No.
Widzę.
<laughs> Ze złamaną łapą, ale wbija.
<laughs>
<laughs>
Nie śmiejcie się ze mnie.
Ciśnie, ciśnie.
O Boże.
Ja się absolutnie nie śmieję.
Ty się powinnaś mnie bać.
Absolutnie.
No kurde, dwa razy mnie pokonałaś złamaną ręką.
Dobra, idę tego bić. Dobra, muszę iść strzałkami jednak. <laughs>
<laughs> Ola się cofa w rozwoju przez złamaną rękę strzałkami, musi się poruszać.
Dobra. Dobra, pobiję cię, gościu! Ale łatwo, ale łatwo.
O Jezu! Krystian, prawie mam! Krystian, prawie mam! Krystian, mam prawie. Krystian.
Sandra, super, super!
Krystian żyje, czy nie?
Umarł i nie żyje.
Krystian?
On umarł, Sandra, mówię ci. Możemy na koniec się
Jestem.
O!
posiłować.
<laughs> Chcesz się, chcesz, chcesz się siłować?
O, udało się.
Ola, Ola, czy to ty jesteś? To ty jesteś.
Tak.
Dobra, to ja idę zająć stolik, Ola.
Dobra, Krystian, chcesz zobaczyć, jak się siłujemy?
Eee, biorąc pod uwagę siłę, to będzie ciekawie.
Czyli nie, dobra.
Ja nie wiem, ile Ola ma.
Sandra, dam ci fory, klikaj pierwsza.
<laughs> Klikaj pierwsza. <laughs> Jak ty miałaś sto trzydzieści milionów? Ty coś kupiłaś. Ola! Ola! <laughs> O nie! Aaaa! Nie! Nie! <laughs> Dam radę! Nie dam rady!
Mam wrażenie, że ktoś kogoś tu męczy.
Aaaa! <laughs> Nie! Ola, śmiech, Ola wygradza, no. Krystian, a ty dawaj.
Chodź, Krystian, teraz ty ze mną, dawaj.
Dawaj, Krystian.
Chodź, Krystian.
Dawaj, Krystian. Dawaj, ja patrzę, dopinguję.
Dobra, dobra.
Nie wiem komu, ale dopinguję. O, Krystian jest ekspertem, a Ola? Ola, czym jesteś?
A, ale Krystian ma pięćset milionów, dobra, to ja z nim nie wygram.
Ja mam trzydzieści.
<laughs> Ja teraz zauważyłam.
Ja mam trzydzieści.
No nie, nie. Krystian, nie łam mi ręki bardziej. Myślę, że widzowie cię bardzo nie będą lubić, jak...
Właśnie.
I tak dobrze się trzymasz.
W drugim miejscu złamiesz, Krystian.
Widzowie ci dadzą unsuba za to, że mnie pokonałeś.
No daj teraz, chodź Sandra ze mną, dawaj.
No na pewno.
O, teraz...
Jak Ola nie dała rady, to ja dam, kurczę.
Tu.
trzydzieści milionów do pięciuset milionów, nie? <laughs>
Ja nic nie klikam.
No teraz kliknąłeś.
O!
Kliknąłem teraz, tak.
Zaczęła się ręka Sandry trząść w końcu. <laughs>
<laughs> Ale dalej zadowolona jest, dalej jest zadowolona.
Ej, z, z, z mojego punktu widzenia fajnie, że w ogóle się z Krystianem za ręce trzymamy, nie?
To jest tak, że my, my, mieliśmy, mieliśmy na połowie, jak się zaczęło, kliknąłem trzy razy i byłem prawie przy Sandry tym.
No daj mi fory trochę, no!
No dobra, ale jak będę ci dawał fory od tego momentu, to tak z piętnaście minut jeszcze tu poczekamy.
<laughs> No dobra, to dobij mnie. <laughs>
Proszę.